2. Okej, witam Was ciepło i serdecznie. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach. Witam moją piękną załogę. Na żywo nagrywamy sobie podcast za kulisami. <laughs> Podcast nazywa się Fitness dla zapracowanych kobiet i moja piękna załogo. Będę dzisiaj opowiadać Wam o rzeczach, które, czyli takie aplikacje, jakieś takie sposoby, też różne rzeczy takie odżywcze, które pomogą Ci być fit i pomogą Ci w tym, żeby się sprawnie odchudzić, ale generalnie, żeby być szczupłą, silną i pewną siebie. Więc zaraz o tym będę opowiadać, mam przygotowanych kilka rzeczy takich naokoło, ale jeżeli masz w tej sprawie jakieś pytanie, to śmiało można też je pisać w komentarzu. Ja pod koniec obiecuję, jak tylko powiem Wam, przekażę Wam to, przekażę Ci to, co przygotowałam, to będę odpowiadać na Wasze pytania, moja piękna załoga. Więc jest tu strasznie gorąco, zaraz jeżeli zacznę się, jest chyba ze 30 stopni, ja jestem na 10. piętrze, słońce świeci, więc pewnie będzie widać, że się pocę, ale w ogóle się tym nie przejmujcie, damy sobie z tym spokojnie radę. I moja piękna załoga. Więc pierwsza rzecz to jest taka, i nagrałam wczoraj też takie wideo, być może widzieliście, widziałaś, jeżeli tak to super, że większość ludzi szuka, jakby obserwuje takie bardzo znane osoby na mediach społecznościowych i tu mówię właśnie jakieś takie czołowe trenerki, trenerzy i większość z tych osób szuka po prostu dróg na skróty, nie? Czyli szukamy po prostu, obserwujemy panią Lewandowską, panią kogo tam jeszcze mamy? Panią Chodakowską, pana Kuczaja, nie? Ale często obserwujemy, żeby zobaczyć tylko to, czy oni mają jakieś kruczki, jakieś sposoby, nie? Jakieś takie hard triki, że nie trzeba będzie nic robić. Cześć, cześć Dorotko, a jednocześnie po prostu będziemy mieć piękne, silne, szczupłe ciało i wyglądać jak z okładki magazynu, nie? Na okrągło. Większość ludzi coś takiego ma, coś takiego w głowie i myśli, że to tak działa. Natomiast to nie tak działa, nie? To są osoby, które po prostu zajmują się tym latami, wkładają dużo uwagi co do swojej diety, trenują regularnie, wysypiają się, suplementują, wszystko robią, co się da, nawadniają się mocno, nie? Jak najbardziej. Warto jest mieć tego świadomość. Czyli to nie jest to, ja Wam nie będę mówić jakichś hard tricków, nie? Że weźmiesz jedną kapsułkę i po prostu od tej jednej kapsułki twoje życie zmieni się na lepsze, nie? Nie będziesz już musiała się nigdy pocić i jeść zdrowych rzeczy, nie? Nie, to tak nie będzie i od razu warto jest to sobie ustalić. A czemu to wiem? To dlatego, że ja sama łapałam się, cześć skarbie, ja sama łapałam się właśnie na to, że <laughs> zaraz odpowiem. I sama się na to często łapałam, że ja tak właśnie po to to robiłam, po to ja tyle tych ludzi obserwowałam, żeby po prostu się dowiedzieć tego magicznego sposobu, nie? Wyszedł nowy suplement, kto pierwszy go stosował? Ja.
Nowa dieta, jakiś morderczy plan treningowy, nie? Jakieś mega hardkorowe rzeczy, to ja jak najbardziej tam byłam i ja jako pierwsza się po prostu łapałam na ten bullshit, nie? I na te marketingowe papraniny, nie? Co nie jest prawda, więc warto jest na samym początku o tym powiedzieć. Jak mamy już to za sobą, to już Ci opowiem o kilku rzeczach, które ja stosuję na co dzień i też opowiadam o tym moim podopiecznym, które bardzo fajnie ułatwiają nam to, żeby być fit, czyli jakby i tak trzeba robić treningi, i tak trzeba dbać o dietę i jeść tyle kalorii, ile potrzebujesz. I tak trzeba wysypiać się, pić dużo wody, nie? Wymiatać w tych tematach. I tak te wszystkie rzeczy są potrzebne, nie? Już prawie skończone 2,2 litra wody na dzisiaj. I tak to trzeba robić, ale są małe rzeczy, które mogą Ci w tym pomóc. I zacznę od takich rzeczy, które ja po prostu teraz używam na co dzień i z którymi dzielę się z moimi podopiecznymi. I dzisiaj prowadziłam właśnie live'a, transmisję w grupie z moimi klientkami, gdzie opowiadałam im właśnie, pokazywałam praktycznie, co zrobić, jeżeli bolą Cię mięśnie, co zrobić, jak głęboko zrelaksować swoje mięśnie, nie? Jakie przyrządy są Ci do tego potrzebne. Jestem też masażystką i też wszystkie takie rzeczy bezpośrednio dziewczynom pomagałam, bo sama wiem, że jak mnie coś boli, to mnie to irytuje, ale też sama wiem, że jestem w stanie coś z tym zrobić i ja dziewczyny też tego uczę. Ale przechodząc do rzeczy, o których chciałam Ci powiedzieć, to będzie ich kilka. Więc zaczniemy od tego, że jeżeli masz za cel to, żeby wypijać więcej wody, to jest kilka takich fajnych rzeczy. Jedną z tych rzeczy to jest to, żeby posiadać dużą butlę na przykład, nie? Ja robię sobie tak, mam taką butlę, która ma 2,2 litra, nie jest najnowsza, natomiast bardzo spełnia, jest czysta i spełnia swój cel. Niektórzy też, wczoraj właśnie Ada, moja podopieczna, ją sobie zamówiła, kupiła i już można ją, ona ma ponad 2 kg, 2,2 litra, więc nawet u osób, które zaczynają, można coś takiego pełnego wykorzystać jako obciążenie treningowe. Na samym początku to jest też do zrobienia. Więc jeżeli właśnie wiemy, że mamy problem z tym, żeby wypijać tą odpowiednią ilość wody, to można właśnie wziąć sobie coś takiego jak taką butelkę, którą jakby ja tutaj wlewam przefiltrowaną wodę, dodaję jeszcze minerałów i później jest mi zdecydowanie łatwiej pilnować tego, żeby dwie takie butle po prostu wypić, obalić, więc to jest jedna z rzeczy. Druga z rzeczy to jest aplikacja, którą cenię bardzo i którą używam, na razie w wersji darmowej, ale już coś krzyczy, że premium trzeba będzie sobie zainstalować i ta aplikacja nazywa się Fitatu.
To jest taka bardzo prosta aplikacja, ale niezwykle pomocna na co dzień i nikt mi nie płaci za to, żeby to mówić, nie? To warto jest o tym wiedzieć. Ja po prostu ją sama używam na co dzień i moi bliscy również, i moje podopieczne również. W aplikacji Fitatu jest dużo fajnych rzeczy, ale tak najfajniejszą rzeczą, którą ja tam wykorzystuję, to jest to, że podaję ilość kalorii, ilość białka, jakie ja potrzebuję zjeść codziennie i codziennie to sobie monitoruję, czyli jem śniadanie, tak samo jak dzisiaj jadłam sobie, ja jem dosyć takie mocne śniadania bez węglowodanów, więc jem teraz kabanosy, do tego jem 3 jajka. Oprócz tych 3 jajek ja je smażę sobie na maśle klarowanym, 3 jajka, do tego połowę tofu dodaję i właśnie oliwki, które są jeszcze z migdałami. Więc łącznie jak to się zrobi, jak to się wszystko zważy, doda, to mam świadomość tego, że ma to 800 kalorii, moje śniadanie duże, w którym nie ma, tam jest kilka gram węglowodanów, więc jest takim typowo śniadaniem białkowo-tłuszczowym, który mnie na długo syci, a jednocześnie nie mam takiego odczucia senności, nie mam ochoty się zaraz położyć, nie? Więc ja to robię i w momencie, gdy ja sobie to monitoruję, używam do tego czołem, używam do tego Fitatu, to ja mam świadomość tego, czy ten mój posiłek jest zgodny z tym, co ja chcę osiągnąć, nie? Czyli po prostu teraz jakby jestem na bardziej restrykcyjnej diecie, natomiast wcześniej uwielbiałam taką pizzę z Biedronki, która jest bezglutenowa i bez laktozy i ja ją zjadałam, ale też mając świadomość, że ja tam dodaję kilka rzeczy, jedna pizza ma 1000 kalorii, więc tam jest taka opcja fajna właśnie w Fitatu, że jak jest jakiś produkt, to możemy sobie zeskanować kod kreskowy, dodajemy albo gramowo, albo dodajemy na przykład, że jest to łyżka, czy tam 2 łyżki tej konkretnej rzeczy i wtedy to robi tą robotę za ciebie. Czyli po prostu ułatwia mega monitorowanie swojej diety, co jest fenomenalne i nie do przecenienia, ponieważ edukujemy się, uczymy, wiemy w praktyce, nie? To, co jemy, co nam daje i czy to jest zgodne z tym, co faktycznie nasze ciało potrzebuje. Więc tutaj naprawdę nie ma co przeceniać, to jest aplikacja Fitatu. To jest kolejna z rzeczy. Jako że potrzebne jest nam też to, żeby dobrze trawić, to potrzebujemy probiotyków, a jeżeli jest się taką <laughs> szaloną osobą jak ja i nie znosi się żadnych rzeczy fermentowanych, czyli ja nie jadam ogórków kiszonych, żadnych innych fermentowanych rzeczy nie jadam. Jestem w stanie zjeść kiszoną kapustę w bigosie jedynie, to w innej formie nie lubię. To ważne jest to, żeby sobie suplementować, w jakiś sposób dostarczać probiotyków, nie? Żeby mieć lepszą odporność, żeby układ metabolizm dobrze przebiegał, ja robię coś takiego, co się nazywa kombucha. Wczoraj właśnie przelewałam do wielkich butelek litrowych. Niestety kombucha jak trzyma się za długo, co ja zrobiłam, to robi się z tego ocet. Ocet jabłk, jakby ocet, który śmiało można też używać do różnych rzeczy, ale który ma w sobie też alkohol i który w niedużych ilościach można dodawać do sałatki, więc generalnie mam ponad 3 litry octu. Jeżeli ktoś by chciał, to proszę dać mi znać, bo tego nie wyleję, a tak to sama będę używać chyba z 5 lat. Więc, ale generalnie kombucha, nie? Kombucha z fermentowaną herbatą, do której dodaje się też cukru, do tego jest potrzebny specjalny grzybek kombuczy i właśnie ona tam odpowiednio czas powinno stać, później się przelewa, można ją nabyć spokojnie teraz w sklepach albo sobie kupić po prostu grzybek lub od kogoś dobrego dostać. Więc kombucha to jest właśnie ta rzecz, która mi daje probiotyki, która pomaga mi w tym, żeby po prostu nie mieć problemów z trawieniem i z pójściem do toalety, nie? Oprócz tego, że jem dobrze, zdrowo i dużo się ruszam, to mam świadomość tego, że probiotyki też są potrzebne i probiotyki też odpowiadają za nasze nawet zdrowie psychiczne w dużej mierze, więc warto jest coś takiego sobie wypijać. Niektórzy używają właśnie takich rzeczy jak jogurty, kefiry, natomiast jak czytałam różnego rodzaju badania odnośnie tego, nawet w Polsce były takie badania robione, że żeby dostarczyć sobie odpowiednią ilość probiotyków w ciągu dnia, to powinno się ilość jogurtu zjeść, która jest wielkości wiadra. Więc nie wiem, ja nie byłabym w stanie czegoś takiego zjeść i to nie jest dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o kombuczę, to jest coś około 116 ml, troszeczkę mniej niż 116, ale jak się ją regularnie wypija, to ma świetne, bardzo fajne wartości odżywcze. Jeśli chodzi jeszcze o fermentowane rzeczy, to kolejną z rzeczy, to chcę Wam opowiedzieć, to jest zupa miso. Czy jest to zupa z fermentowanej soi? Jeżeli chodzi właśnie o miso, to ja ją robię w bardzo prosty sposób, czyli mam po prostu pastę miso, do tego mam taki ekologiczny bulion, który sobie gotuję, mieszam miso z bulionem, dodaję szczypior do tego, dodaję jeszcze tofu, albo wypijam po prostu taką zupkę, nie? Świetnie to smakuje, jest bardzo fajne, zawiera duże ilości białka, no i probiotyki fajne, zdrowe, więc warto tutaj też kolejna z rzeczy, czyli właśnie zupa miso jest bardzo fajną rzeczą do tego, żeby mieć lepsze trawienie i przyswajać lepiej jedzenie, które się trawi. Więc tu już mamy te rzeczy, które są takie najfajniejsze. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, to na przykład na szybszą regenerację, to już tylko się szybko odwrócę. Zaraz Wam pokażę.
Żeby się lepiej, szybciej regenerować, to robi się coś takiego, to jest piłeczka lacrosse. Tą piłeczkę używa się do masażu i w momencie, gdy mamy jakieś bolesne miejsce, to w zależności od tego, w jakim to jest miejscu, to po prostu dociskamy tą piłeczką to miejsce, wykonujemy spięcie mięśni, rozluźnienie lub po prostu leżymy na tej piłeczce w danym miejscu. I to jest w stanie świetnie pomóc w rozluźnieniu powięzi mięśnia i w dociśnięciu tego punktu spustowego, czyli po prostu zdecydowanie szybciej się regenerujemy po ciężkich treningach. Więc to jest kolejna z takich fajnych rzeczy. Jeżeli chodzi jeszcze o inne rzeczy, to na przykład co jeszcze z takich fajnych rzeczy używam, to właśnie teraz się naładowała już, ale chciałam Wam pokazać rzecz, którą używam, która mi pomaga w monitorowaniu moich kroków i która pomaga mi też w monitorowaniu mojego snu. I to jest taka prosta opaska i to każdy może mieć oczywiście inne te sprzęty, czyli to są takie rzeczy, które pomagają nam w liczeniu kroków i w monitorowaniu też naszego snu. I tak bardzo jak się według jakby co do tego wzdrygałam bardzo mocno do tej pory, to widzę, że faktycznie wszystkie rzeczy, jakie my mierzymy, to one ulegają poprawie. Czyli w momencie, jak my monitorujemy sobie ilość kroków, nie? Ja mam teraz 5,5 tysiąca na ten czas kroków, ale do końca dnia, ja już mam zrobione 2 treningi, do końca dnia jeszcze mam 2 spacery do zrobienia i na spokojnie dostukam, myślę, że do 10 tysięcy na dzień dzisiejszy. I w momencie, gdy ja nie zwracałam na to uwagę, to miałam tych kroków mniej, więc tu jest pierwsza rzecz, a druga z rzeczy to monitoruję też sen i pomaga właśnie w tym, żeby dbać jeszcze bardziej o swój rytm dobowy i żeby mieć świadomość tego, czy śpimy głęboko, czy płytko, ile godzin śpimy, nie? I jak długo robimy drzemkę na przykład, nie? Świetna sprawa. Więc ja mam tą opaskę, która się nazywa Xiaomi, jakaś, to jest chyba najnowsza z edycji, nie pamiętam numeru, jest ich tam naprawdę sporo i ona ma aplikację w sobie, która się nazywa Mi Fit i w tej aplikacji po prostu, o dzień dobry Natalia, i w tej aplikacji ja po prostu biorę i sobie to monitoruję. Niektórzy mają inne sprzęty, inne zegarki, jak są bardziej skupieni. O, widzisz, Dorotka pisze, że ma teraz 4900, ale jeszcze idzie do pracy. No, to dobrze, czyli w pracy nastukasz jeszcze dużo więcej kroków. Właśnie dwie moje podopieczne, dzień dobry, się pojawiły. No, witam Was serdecznie, miło, że jesteście. Dajcie mi znać, kochane, w komentarzu, jakie rzeczy wykorzystujesz na co dzień, żeby właśnie ułatwić sobie bycie fit, nie? Czyli może być Czyli właśnie tak jak Wam opowiadałam, jest Fitatu, są aplikacje do monitorowania kroków, aplikacje do monitorowania snu, co jest niesamowite. Na pewno tu można dodać jeszcze słuchanie podcastów, nie? Więc w zależności od tego, czy słuchacie na Spotify, na Apple Podcast, na Google Podcast, to wiadomo, że zawsze warto jest wejść i wpisać fitness dla zapracowanych kobiet i tam 5 nowych odcinków w tygodniu dostajecie, więc zapraszam, nie? To jest to. Ale szczerze Wam <laughs> powiem, że ja na przykład codziennie jak jestem na spacerze, czyli ten pierwszy spacer, który trwa 45 minut, to ja idę oczywiście z moją Pradą, nieraz idziemy z Jarką i z Nulą jeszcze, więc wtedy wiadomo, że nie słucham audiobooków czy podcastów. Właśnie. To dobrze, że mi powiedziałaś, Dorotka, też o tym powiem. To jeżeli jestem właśnie sama z Pradą, to jeżeli mam głowę spokojną i tak widzę, że mam opcję na to, żeby się skupić, to wtedy słucham sobie podcastu. Mam kilka takich podcastów, które słucham i to mi daje takie po prostu fajne odczucie, że kurde, ja dobrze robię, nie? Ja mam jeszcze więcej energii, jestem bardziej proaktywna. Kiedyś słuchałam książek dużo więcej, natomiast teraz czytam więcej, aniżeli słucham, więc jak słucham, to są albo podcasty, albo jeszcze Marcin Kokoszka, czyli właśnie mój mentor biznesowy, którego mam codziennie nową lekcję jakby w programie, w którym jestem, więc tu Wam mogę powiedzieć, że to jest naprawdę też fajna rzecz, bo też się skupiam na moich celach, skupiam się na tym, co mam wykonać, zrobić w ciągu dnia i to jest fantastyczna sprawa. Więc moja ukochana załoga, Dorotka pisze Fitatu, opaska i aplikacja z nawykami, o tym zaraz powiem, to jest fajna sprawa. Natalia pisze, że ja mam Huawei Smart Band, ona mi się łączy z Huawei, zdrowie w telefonie, tam mam wszystko, się zapisuje oraz Fitatu dietetycznie plus regularne audycje pewnej trenerki Anny Sośnierz. No, aż sobie trzasnę screenshota, słuchaj. Dziękuję. Co za słodziaki jesteście oba. Czekajcie. Mamy to. Dobra. Słuchajcie, no taką załogę mieć to jest naprawdę rewelacyjna sprawa, powiem Wam. Więc jeszcze jest jedna rzecz, nie, o której właśnie Dorotka wspomniała, której ja nie powiedziałam jeszcze i to jest aplikacja, która się nazywa Habit, czyli po polsku nawyk, nie? Tłumacząc to. W każdym razie ja teraz z uwagi na to, że jestem w 75 Hard, czyli w tym wyzwaniu Andy'ego Frisella, to tam kupiłam sobie aplikację, która właśnie mi pomaga monitorować te wszystkie rzeczy, nie? Całe to wyzwanie. Więc ja sobie po prostu zapisuję to, odhaczam właśnie w aplikacji tej, natomiast właśnie w programie Fit Bogini z moimi indywidualnymi podopiecznymi my robimy tak. Przepraszam, dajcie mi chwilkę na łyk wody.
Więc my, moja piękna załogo, robimy tak, że sobie ściągamy aplikację Habit. Jest naprawdę dużo różnorodnych, z różnymi tam opcjami, natomiast ona jest mega prosta. Jest tam opcja premium, natomiast ja nie używałam. Wiem, że ona tam trochę naciska, żeby kupić premium, natomiast nie mam zielonego pojęcia, jakie ma opcje dodatkowe wtedy. Ale w tej podstawowej wersji jest tak, wpisujesz sobie tam kilka nawyków, czyli na przykład wypicie 2 litrów wody, zjedzenie posiłków zgodne z Twoim celem sylwetkowym, 6 godzin snu co najmniej, ja po tyle sypiam, więc jakby dlatego tak mówię, przeczytanie 10 stron książki, wysłuchanie podcastu Ani. Nie? I te wszystkie rzeczy, słuchajcie, zapisujesz sobie i to jest naprawdę fantastyczna rzecz, czyli klikamy, wtedy nam się pojawia tam odpowiedni kolor i powiększa się właśnie ta ilość dni i to takie kółeczko, nie? Więc to jest taka prosta rzecz, a tak fajnie pomaga w tym, żeby wyrobić sobie nawyk, żeby po prostu nauczyć się takiego, to Wam powiem, nie? Wiecie, że w momencie nasz organizm, nasz mózg produkuje dopaminę, w momencie, gdy jest coś dobrego, gdy na przykład, czy gdy jesteśmy, gdy nas nagradza nas za to, dlatego też media społecznościowe są tak uzależniające, nie? Dlatego właśnie, że dostajemy nagrodę, za każdym razem pojawia się nowe powiadomienie, ktoś coś nowego napisał, nowy komentarz, nowe serduszko, nie? I my ciągniemy automatycznie po to, żeby właśnie dostać to powiadomienie i je sobie obejrzeć, nie? Odtworzyć. I to jest wyrzut dopaminy. Taki sam wyrzut, jak na przykład bierze się jakiś narkotyk, jak się człowiek nawali, opije, lub gdy właśnie ma się, no jakby taki jest to też jakby w taki sposób ta dopamina działa. Natomiast dopamina też nagradza rzeczy, które my robimy, które są dla nas dobre dla zdrowia. Czyli jak my pracujemy nad danym nawykiem, zrobimy ten nawyk, zaznaczymy sobie to w tej aplikacji, nie? To od razu też ma taki wyrzut dopaminy, nie? Że to jaramy się wtedy, jajks, nie? Ja to zrobiłam, kolejny dzień po prostu ja sobie nie odpuściłam, tylko zrobiłam coś dla siebie dobrego. I paradoksalnie, jak więcej czasu spędzamy na tym, żeby dbać o siebie, dbać o nasze nawyki, to wtedy mamy mniej czasu na głupoty. Słuchajcie, dziewczyny, ja wiadomo, ja codziennie jestem też tak zwanym kreatorką, czyli robię codziennie content creator, nie? Czyli robię codziennie treści na mediach społecznościowych, na różnych platformach, od podcastowych po YouTube, Facebook, Instagram, TikTok i LinkedIn. Codziennie, nie? Dodaję nowe treści, co najmniej 5 razy w tygodniu. I w momencie, gdy Ja zaczęłam wyzwanie 75 Hard, to zmniejszyłam, słuchajcie, zmniejszyłam o 45%, to jest konkret, o 45% czas spędzany przed komputerem, przed ekranem. I Apple ma to wszystko zintegrowane, czyli przed komputerem, przed telefonem, przed telefonem, nie? To jest niewyobrażalne, nie? Że siedzi człowiek nie tylko i wyłącznie w życiu innych ludzi, i tu nie chodzi mi o moje podopieczne, tylko chodzi mi tutaj o porównywanie się i przeglądanie feedu innych ludzi, nie? Co ludzie tworzą. Tylko właśnie o to, że ja mam kontakt z moimi podopiecznymi cały czas i uwielbiam je. Widzimy się na treningach, widzimy się na transmisjach, w wiadomościach, ale oprócz tego ja po prostu zdecydowanie mniej czasu spędzam właśnie na mediach społecznościowych przez to, że mam 2 treningi dziennie, przez to, że wypijam tą wodę, biegam do toalety, przez to, że siedzę na tyłku i czytam książkę. Teraz moja książka, którą czytam, to jest 75 Hard Andy'ego Firseli, czyli chłopaka, który właśnie to wyzwanie stworzył. I zobaczcie, przez takie małe rzeczy, czyli właśnie przez siedzenie w swoim biznesie, a nie w biznesie innych ludzi na mediach społecznościowych, jest się w stanie po prostu mieć tą nagrodę od razu, czyli wyrzut dopaminy, jest się w stanie po prostu dbać o siebie. To jest niezła, niezła rzecz, nie? Więc reasumując, bo się rozgadałam, już 23 minuty mówię, reasumując, moja piękna załogo, rzeczy, które pomagają i ułatwiają Ci bycie fit, to jest właśnie to, że dobra, od początku. To jest to, że stosujemy sobie aplikację, która nazywa się Fitatu do monitorowania jedzenia i picia. Druga rzecz to w momencie, gdy potrzebujemy probiotyki, to używamy takich rzeczy jak na przykład kombucha, czyli fermentowana herbatka, to nie jest wino, nie pije alkoholu. Ona ma minimalną ilość alkoholu, natomiast ma. Później na przykład takie rzeczy jak tofu, nie tofu, przepraszam, tylko zupa miso, pasta miso, z której się robi zupę, też jest niesamowicie fajna. Takie rzeczy jak aplikacje do śledzenia kroków z opaskami i aplikacje do sprawdzania i długości snu. Przepraszam, znowu ktoś dzwoni, gdy ja pracuję. I właśnie aplikacje do mierzenia snu, do mierzenia kroków, to jest fajna sprawa. Aplikacje do słuchania podcastów, żeby słuchać mnie i mnie oczywiście oglądać, co może wydawać się próżne, natomiast ja to po to robię, żeby pomóc Wam i ułatwić bycie fit, Was do tego zainspirować. Kolejna z rzeczy to jest to, że aplikacja Habit, która bardzo fajnie pomaga w śledzeniu nawyków, Ja używam aplikacji 75 Hard, ale to już Wam tłumaczyłam dlaczego. I pierwszą, ale nie ostatnią z rzeczy było to, żeby wypijać więcej wody i można nawet załatwić sobie, kupić sobie taką dużą butlę lub nawet jeżeli nie chcesz plastiku, to jest plastik bez BPA bodajże, czyli ten, który jest twardym plastikiem, czyli nie przenika do wody, albo nawet taką dużą butlę, gdzie to jest litr i możemy po prostu sobie dolewać tej wody i wiemy, że na przykład 3 takie butle trzeba wypić, nie? I po prostu nie ma płakania, trzeba wypić i koniec, nie? Więc to tyle na dzisiaj, moja piękna załogo. Ślicznie Wam dziękuję za uwagę. Będzie mi jak zawsze miło, jeżeli skomentujesz, zalajkujesz, będziesz obserwować. Jeżeli udostępnisz u siebie to nagranie lub jeżeli na Instagramie, to można zrobić screenshota, można po prostu wziąć i mnie tam podczepić, będzie mi niezwykle miło, czy też podesłać osobie, której uważasz, że to pomoże. I ruszam z kolejną edycją programu Fit Bogini, czyli jest to właśnie program, o którym też Wam bardzo często opowiadam, ale właśnie dzisiaj też zrobiłam wcześniejszy post odnośnie tego i jeżeli chcesz właśnie, widzisz, że to jest dobry czas, że chcesz, żeby Ci indywidualnie właśnie pomóc, zabrać się za swoje zdrowie i widzisz, że to, co mówię, do Ciebie dobrze trafia i to jest moment, że chcesz się zająć właśnie sobą i swoim zdrowiem, to warto jest właśnie wysłać mi wiadomość lub wejść sobie w link w bio i właśnie do tego programu dołączyć. Będzie mi niezwykle miło z tego, jeżeli to zrobisz, a jeżeli jesteś już moją podopieczną, to taki program, jakby dostęp do tego programu dostajesz za darmo, to dla osób właśnie indywidualnych, moich podopiecznych. A jeżeli byłaś wcześniej w tym programie i chcesz go jeszcze raz powtórzyć, to jest on dla Ciebie za połowę ceny. Wystarczy mi tylko wysłać wiadomość, a dodam Ci po prostu do następnego programu. To tyle, niech moc będzie z Wami, przepięknego dnia Wam życzę, świetnie, że jesteście, bardzo dziękuję za dzisiejszą interakcję, od razu lepiej mi się z Wami rozmawia, prowadzi ten podcast, gdy jesteście, więc wszystkiego dobrego jeszcze raz, dbajcie o siebie, piękna załogo i do dzieła.